Witam w Justcookit, jestem Jarek. Przygotujemy dzisiaj mirunę z gremolatą, z kuskusem perłowym, z surówką z kiszonej kapusty i prażonymi migdałami. Zaczynamy od wstawienia wody na kaszę. Wlewamy wody tyle, aby woreczki po włożeniu były całkowicie zakryte. Przechodzimy do przygotowania surówki. Przekładamy do miski kapustę. Wlewamy około 1,5 łyżki oleju, łyżeczkę cukru i sól i pieprz do smaku. Całość mieszamy i odstawiamy, aby surówka przeszła smakami. Woda się zagotowała, wsypujemy pół łyżeczki soli. Wkładamy kaszę i gotujemy od 15 do 18 minut. Rozgrzewamy suchą patelnię, przesypujemy migdały i podpiekamy je tak, żeby się ładnie zarumieniły. Migdały już się ładnie zarumieniły, przekładamy je do miseczki. Rozgrzewamy olej na patelni do smażenia ryby. Wlewamy oleju tyle, żeby pokrył nam całe dno patelni. Rybę doprawiamy solą i pieprzem. Olej nam się już rozgrzał, przekładamy rybę na patelnię, zaczynamy smażyć stroną ze skórą. Rybę smażymy po około 3 minuty na każdej ze stron. Kasza się ugotowała, odcedzamy ją i wyjmujemy na talerz. Ryba się usmażyła, wyjmujemy ją. Nakładamy surówkę. Gremolatę nakładamy na rybę. Na koniec posypujemy kaszę prażonymi migdałami. I tak finalnie prezentuje się nasze danie.